Dzisiaj kibiców na stadionie i państwa przed telewizorami czeka prawdopodobnie najważniejsze spotkanie w obecnej rundzie rozgrywek. Dzień dobry Państwu, ze stadionu witają Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski, zapraszamy na solidną dawkę piłkarskich emocji.
Goście bardzo dobrze prezentują się w tym sezonie poza własnym stadionem.
Mają na koncie czternaście zwycięstw w siedemnastu meczach. Na obcej murawie czują się jak u siebie, właściwie niezależnie od klasy rywala.
Obecnie w zasadzie trudno wyobrazić sobie mecz bez gwizdka sędziego. A w początkach futbolu przez wiele lat arbitrzy musieli sobie radzić bez tego prostego przyrządu.
Gwizdki wprowadzono w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym, czyli istotnie długo po rozpoczęciu pierwszych rozgrywek ligowych. Zapewne z troski o gardła i struny głosowe sędziów.
Tak prezentuje się skład i ustawienie drużyny gospodarzy. Drużyna zagra ofensywnym wariantem systemu cztery pięć jeden, więc chyba nie będzie problemu z rozgrywaniem piłki.
Bardzo popularne ustawienie, które pozwala zdobyć...
Mamy strzał, czy obejmą prowadzenie? Aj, nie ma bramki, ale to była kwestia centymetrów.
Ależ fatalne podanie, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. Ma do kogo zagrać. Zdążył w ostatniej chwili. Poli. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane, nie ma głupich strat. No, zażegnali niebezpieczeństwo. Może teraz ruszyć skrzydłem. Poli. Dobre podanie. Wrzucił piłkę w pole karne. Czy coś z tego będzie? Zupełnie niecelnie, ale szkoda tej okazji.
Lekkie, plasowane uderzenie, ale potwornie niecelnie. Piłka nieczysto trafiona. Innego wytłumaczenia tu nie widzę.
Już blisko pola karnego. Ależ tam się przedarł. Nie ma gola, piłka trafia w słupek i wraca na boisko. Ma do kogo podać. Dośrodkowanie, popatrzmy, walczą tam w polu karnym o pozycję. Tak, gol! Pierwsza bramka! Teraz już powinno być łatwiej.
Zespół, który prowadzi, może grać na większym luzie. Z kolei druga drużyna ma jasny cel. Trzeba gonić wynik.
Jak się go pozostawi bez opieki, to są takie skutki.
Świetny strzał głową. Takie strzały można oglądać bez końca.
Popatrzmy na rezultat. jeden do zera. De Marcos. Poli. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Jest! Bramka dająca wyrównanie!
Naprawdę ciekawie nam się tu zrobiło. Czekamy.
Jest jeden do jednego. Remis. Francis Amuzu. Dobre, dalekie wybicie. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę.
Federico Santander. No już blisko pole karne. Ależ okazja! Czy ją wykorzysta? Piłka wrzucona na dalszy słupek. Ach, nie ma, nie ma bramki! Kapitalna reakcja bramkarza.
Nie.
Bruno Alves! No i strzał obroniony.
Ta główka była bardzo groźna, ale bramkarz nie wpuścił piłki do siatki.
Soriano. Nikt teraz nie przeszkadza. Szkoda, że nie opanował tej piłki. To już koniec tej akcji. Piłka poza boiskiem i będziemy mieli aut bramkowy. Bruno Alves. Francis Amuzu. Rozejrzał się, nie chce grać sam. Ładnie grają, taka klepka w języku piłkarskim. Czy będzie prowadzenie? Jest! Gol! Rzeczywiście teraz oni dyktują warunki.
Nadarzyła się okazja i ją wykorzystali. Teraz tylko muszą pamiętać, że gra toczy się do ostatniego gwizdka. Nie wolno im spocząć na laurach.
Wspaniale gra, proszę Państwa. Ma na koncie już dwa trafienia. Czy będzie hat-trick? Zobaczymy. Wynik dwa do jednego o niczym nie przesądza. Federico Santander. De Marcos. No, udało się przejąć. No, kto przejmie tę piłkę? Federico Santander. dwa do jednego po pierwszych czterdziestu pięciu minutach. No, rozpoczynamy drugie czterdzieści pięć minut meczu. Przenieśli grę z własnego pola karnego.
Kapitalna interwencja. Gwizdek, rzut wolny. Słusznie, zamiast sięgnąć po kartkę, tylko upomnienie.
Następnym razem chyba na tym się nie skończy. Chyba za daleko na strzał, raczej będzie wrzucał albo rozegra to krótko, ale może zaryzykuje.
Ależ uderzenie! I piłka odbiła się od podskakującego muru. Zagrał w pole karne, ma tam kto uderzyć na bramkę. Kapitalna obrona, strzał głową. Poli. Roberto Soriano. Ależ była sytuacja na strzelenie gola. Szkoda, spalony. No, może być groźnie. Od początku spotkania uważnie gra, teraz też celnie zagrał. Poli. To musi być wyrównanie. Teraz przejęli to podanie i co dalej? Roberto Soriano. Ryzykował, ale pewnie odebrał. De Marcos. No, był tam spalony. Prowadzą w drugiej połowie, trener decyduje się na zmianę. No, myślę, że będą chcieli bronić tego korzystnego rezultatu. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. I będziemy mieli wrzut z autu. Poli. Ach, imponuje dzisiaj tymi podaniami. Czeka nas zmiana zawodników.
Zawodnik już poderwał się z ławki rezerwowych.
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Ach, co za pech! Piłka wpada do bramki, to zostanie zapisane jako trafienie samobójcze. Nie dali przeciwnikom powiększyć przewagi, odskoczyć, wyrównująca bramka, no i wszystko zaczyna się od nowa. No, mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania. Soriano. Piłka w pole karne, są tam koledzy. Ależ obrona, brawo! Co za instynkt!
Wydawało się, że nie będzie tu żadnych szans i czasu na obronę, ale jednak bramkarze mają te swoje sztuczki, widzą więcej.
Ajajajajaj, kompletnie spudłował.
Z takiej odległości technicznym strzałem powinien bardziej zagrozić bramce. Fatalnie się zachował w tej sytuacji.
Francis Amuzu. Poli. Wspaniale przechwycił. No, już blisko pole karne. Schodzi ze skrzydła do środka. Piłka wybita z pola karnego. No, będzie gol! Pozostało jeszcze dziesięć minut regulaminowego czasu gry. Piłka poza linią boczną, za moment wznowią z autu. Kuco. Soriano. Trener uznał, że konieczne będą zmiany w składzie.
Jeden z zawodników za chwilę pojawi się na boisku.
De Marcos. Mecz powoli się kończy. Pozostało jeszcze pięć minut regulaminowego czasu gry. Soriano.